Cześć! Hanuś, zrób cześć!
Cześć!
Cześć! Witajcie w nowym vlogu na naszym kanale. My go rozpoczynamy już w piątek, bo dziś piątek i jedziemy sobie właśnie na klachy, tak po naszemu. Czyli jadę do swojej przyjaciółki Justyny, która ma też córeczkę i syna. Ale syn jest w przedszkolu, córeczka jest chyba dwa czy trzy dni młodsza od Hani, więc znowu będzie dzisiaj frajda dla Haneczki. Justyna ma ogródek, więc tym bardziej, a pogoda sprzyja. Dzisiaj zapowiadają trzydzieści stopni, jest godzina ósma trzydzieści, a już jest dwadzieścia jeden stopni. Tam, właśnie tam, jedziemy na chill out. No i oczywiście zobaczcie, jak Haneczka siedzi w samochodzie. Tak, już jedziemy, nic się nie zmienia. E, piłka to jest coś, co Haneczka kocha i uwielbia. Takie nowe zabawki tu są. Od Kamilka. Auta. No pięknie. No, no to sobie wiedź na tym rowerku. Cześć kochani, my już na miejscu, za nami Wzgórze Kalwaryjskie w Piekarach. Haneczka już bawi się z Martynką w domku, jest w niebo wzięta, bo jak widzicie też mają taki domek. Ale ja chciałam właśnie troszkę opowiedzieć o tym Wzgórzu Kalwaryjskim i o Bazylice w Piekarach. A właściwie o pielgrzymkach, które tu się odbywały co roku i wciąż odbywają. O pielgrzymkach kobiet i o pielgrzymkach mężczyzn. Ja zawsze właśnie na taką pielgrzymkę kobiet uczęszczałam, aż do czasów pandemii, bo później chyba w jednym roku teraz, jak się zaczęła pandemia, nie było tej pielgrzymki, ale w tym roku już w maju odbyła się pielgrzymka dla mężczyzn, więc możliwe, że w sierpniu odbędzie się również pielgrzymka kobiet, bo właśnie jak dobrze kojarzę, to zawsze są w sierpniu te pielgrzymki kobiet. Mój tata był tu na tej pielgrzymce mężczyzn w maju, z tym, że musiał mieć, no trochę może to dziwnie zabrzmi, ale musiał mieć <laughs> bilecik jakby, żeby wejść na Wzgórze Kalwaryjskie i po prostu musiał zabrać ten bilecik ze sobą ze swojej parafii. No ale jakoś musieli sobie z tym poradzić, z tymi ograniczeniami, które wprowadziła pandemia, więc zrobili w taki sposób, że każdy miał swój bilecik i wtedy mógł wejść na Wzgórze Kalwaryjskie. Tak jak wspominałam, ja zawsze też uczęszczałam na te pielgrzymki. To jest pielgrzymka piesza. Około szóstej rano wychodzi się z kościoła. No, my akurat szłyśmy z Rudy Śląskiej, ale te pielgrzymki kobiet idą z różnych stron, typu Radzionków, Zabrze, Bytom i tak dalej. No my z Rudy to mamy chyba około przeszło dwadzieścia kilometrów. Ja dokładnie nie wiem, teraz nie chcę, może popełniłam gafę i jest więcej albo mniej, ale dzisiaj jadąc tu do Justyny, to jechałam tak z pół godziny autem, więc wcale nie jest blisko, jakby się mogło wydawać. No i O szóstej zawsze się wychodziło, no i około dziewiątej byliśmy tu na miejscu, około dziesiątej rozpoczynała się msza święta, później nieszpory i około piętnastej wychodziło się do domu. I powiem wam, że to był dość konkretny wyczyn, bo jeśli, wiecie, ja nie byłam taka dość aktywna, nie lubię sportów, no i taki marsz trzygodzinny w jedną stronę, a potem w drugą do Rudy z powrotem, to nie była łatwa sprawa. No i jeszcze wam powiem, że zawsze kiedy wracaliśmy, to czekali na nas nasi mężczyźni, wręczali nam kwiaty. Te kwiaty my składaliśmy w ofierze w kościele na ołtarzu. No i tak to mniej więcej się odbywało. Zawsze byłam mega wykończona, ale bardzo szczęśliwa. Tak. No. Auto, zasypcie auto i nie będzie auta. Baby Shark? Słoneczko świeci, dzieci się bawią, żyć nie umierać, my sobie rozmawiamy. I właśnie siedzę w pełnym słońcu i mam nadzieję, że trochę opalę te moje blade nogi, bo tak jak już wspominałam o tych wszystkich samoopalaczach, trochę się boję, ale nie wiem, czy nie zaryzykuję jednak użycia takiego sprzętu. No ale może dziś choć troszkę te słoneczko mnie złapie. Jest taki upał, że po drzemce wybrałyśmy się szybko do Pepco i dobrze, że Pepco załatwiło nam sprawę, <laughs> bo kupiłyśmy basen na balkon. Obawiam się trochę, bo Hania oczywiście wybrała sobie taki z mini i tam była średnica sto dwadzieścia dwa centymetry. I tak mówię, lepiej by była setka, ale jednak zaryzykowałam. I zobaczcie, trochę jest wielki, nie wiem, czy ja go jakoś włożę na ten bas, na ten balkon, ale właśnie próbujemy go sobie napompować i zaraz będziemy się pluskać, nie? <laughs> Hania już, jak widzicie, działa, bo już chce jak najszybciej iść do wody się pluskać. Dobra, to mama pompa szybko, dobra? Daj. Tak? To dawaj. Jedziemy z tym. Nie wiem, jak my go zmieścimy na balkon, Hanuś. To była zła decyzja. Mama jest tako normalnie głupio. Bo mini, bo mini, bo ty lubisz mini, to ci weźmiemy w mini. A teraz nie wiem, kaj z tego dom na łeb. Hanuśka, sto procent na łeb. O co chodzi? Co tu jest zgrane z tym? Czekaj, bo to... Czekaj, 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 czekaj.
Monkey, no, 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 monkey, no, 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 monkey, no,
Me, jumping, jumping, jump. Uważaj, bo spadniesz. Czekaj, bo tu jest coś porobione źle.
monkey,
O Jezus, to nam się tu źle coś otwarło. Nie tak jak...
me.
Ja, nie tak jak miało. Czekaj, Hanuśka. Uf, jesteśmy uratowane. Basen się zmieścił i bardzo dobrze, że jednak wzięłam ten większy, bo ma...
Haneczka więcej miejsca do pluskania. Właśnie jesteśmy w trakcie em, napełniania tego basenu i dopiero jest troszeczkę wody, ale Haneczka już, jak widzicie, się pluska. Jak widać, basen się zmieścił, Haneczka ma już frajdę. Rozłożyłam też e, ręczniki, e, zobaczcie, to już jest mokry, żeby po prostu nic się nie stało, bo jednak to jest balkon. Upał trzydzieści stopni, więc to była najlepsza decyzja, że pojechałyśmy szybko do tego Pepco i kupiły ten basen. No, fajnie, Mini się z tobą kąpie. Żyć nie umierać. Soczek w basenie, kabanosik. Konsumpcja. Mmm, jaki pyszny. <laughs>
Dziewczyny ostatnio trochę poszalały z tym basenem na balkonie, ale wcale im się nie dziwię, bo faktycznie pogoda nas rozpieszcza, bo nawet nie mam zamiaru narzekać na to, że mamy trzydzieści stopni. Każdy szuka jakiegoś sposobu na to, żeby się ochłodzić. My, naszym sposobem na to, żeby ochłodzić się dzisiaj, w sobotę, jest mega zmrożony arbuz wraz z borówkami z lodówki i wypad nad jezioro ze znajomymi, bo właśnie to mamy w planach. Dajcie znać, jak wy sobie radzicie w te trzydziesto kilku nawet już stopniowe upały. E, gdzie się chłodzicie? Jeżeli jesteście w Polsce, to gdzie się chłodzicie? Jeżeli mieszkacie w bloku, gdzie się chłodzicie? No bo my na swój... Tak, już idziemy. Bo my na swój basen będziemy musieli jeszcze niestety... Ogrodowy basen będziemy musieli poczekać jeszcze, no chyba z rok. E, to co? Idziemy się ochłodzić.
Jedziemy.
Jedziemy. Bo jakbyśmy szli, to byśmy nie doszli chyba.
<laughs> Każdy ma nadzieję, że zaparkuje bliżej.
Na co każdy ma nadzieję.
<laughs> A tam zągi. Nie, i trzeba się wracać. Idziemy, zobacz, tu jest od Michała, od Martynki, od Justyny i od Kamilka auto. I my idziemy. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Na Chechle, moi drodzy.
Tak. Na Kochechła Hania mówi nie, no bo to jest to, o czym wspominamy, że jak jest nowe miejsce, chociaż ona tu była, ale nie było jej dawno, jak są nowe miejsca, to wiecie, to najpierw jest nie, najpierw jest nie, nie, ale będzie fajnie, będą dzieci.
No właśnie, już byliśmy. To było rok temu. Mhm. No przecież auto się nie... Tam idziemy.
No to jeszcze raz, dziubaski. Jakie macie sposoby na ochłodzenie się przy, przy trzydziestokilkustopniowych upałach? Sam cień wtedy nie wystarczy, także dawajcie znać. Czy zimny arbuz, czy zimna woda do picia, czy zimna woda do kąpania, czy cokolwiek.
Wiesz co? Właśnie.
A jak mieszkacie w bloku, to tym bardziej. O Boże, ale świeci.
Ojej, ale jesteśmy prześwietleni chyba, co? Zimna woda, taki basen i tak leżysz.
Za rok.
Mhm.
To za rok.
To jest to. I już po prostu dzisiaj nikt by mnie z domu nie wyciągnął, tylko bym sobie na basenie leżała.
Na własnym basenie, no ale to za rok.
Na basenie. W wodzie. W basenie, <laughs> nie na basenie.
Dzieci, Hanuś.
Trzeci pani.
Pani, no. Czy pan?
Pa, papa jeziorko, papa ludzie, papa górka. Idziemy do samochodu. Już koniec tej laby i lenistwa. Idziemy.
Wracamy do samochodu. Trochę zmęczony, bo wiecie, woda wyciąga z człowieka trochę zawsze. Ale chciałem jeszcze powiedzieć o tym, że my na Śląsku, wspominałem to już kiedyś we vlogu, ale a co, powtórzę się, my tu na Śląsku mamy sporo całkiem takich jezior, no w ogóle jezior, ale generalnie większość z jezior, które posiadamy na Śląsku, a jest ich sporo, to jeziora pochodzenia antropogenicznego, czyli takie, które są związane z działalnością człowieka. To, na którym byliśmy, to taki wielki, wielki otwór, wielka dziura, wielkie wyrobisko po, po wydobyciu piasku. Kiedyś tutaj wydobywano piasek, no powstał dół, który, który, tu nie chcę was w błąd wprowadzić, ale e, chyba sztucznie został napełniony wodą. I kiedyś też to jezioro było zasilane źródłem, które chyba już teraz w obecnych czasach wyschnęło i z roku na rok widać, jak tej wody jest coraz mniej. Także bardzo dużo mamy tu takich jezior. To akurat jest związane z wydobyciem piasku.
Kochani, ten dzień się jeszcze nie kończy, bo my właśnie jesteśmy na spotkaniu ze znajomymi i jesteśmy w restauracji Adria w Rudzie Śląskiej, tam gdzie mieliśmy nasze wesele cztery lata temu, w sierpniu będzie.
Tak.
Czekamy właśnie na pyszności. Haneczka już tu pędzluje paluszki.
Ale warte podkreślenia jest to, jak skończyła się wizyta.
Właśnie. Mhm. <laughs> Na hekle.
Widzicie to? Widzicie to? Także
Normalnie córka młynarza była i teraz jest. To, to może się skończyć dzisiaj źle wieczorem.
kefirem, jogurtem.
Cierpieniem. Mhm, właśnie, nie wiem czym.
U mnie trochę lepiej z tym opa- z tą opalenizną.
No ale u Mateusza zawsze jest lepiej, bo wiecie, on ma taką karnację.
Ja to idę od razu bardziej w brąz.
No. Jezus Maria. Nie. Nie, to zawsze sobie obiecuję, że już nie będę się w ogóle wkręcać w ten mecz. Nie będę po prostu przeżywać. I zawsze przeżywam. I mam zespół niespokojnych nóg. Ile doliczyli? Bo nie...
Jeszcze pięć minut na dole.
Ja, aha, tu.
Długo.
Paulika, jak wrażenia po meczu, bo jak widać Ruda Śląska kibicuje.
Tak, kibicuję i ja też jestem takim bardzo zaangażowanym kibicem, że jak już kibicuję, to na pełnej. Po prostu wczoraj skakałam, ryczałam tam, wiecie, tak po prostu całą sobą jak się kibicuję.
Nie wszystko stracone, jest szansa na awans.
Tak, właśnie jest szansa i ta postawa wczoraj naszych piłkarzy była, e, była dobra, po prostu taka powinna być zawsze, czyli że starają się do ostatniej e, minuty, angażują się w tą grę. No były takie nawet fajne sytuacje, na które szło popatrzeć, bo ten mecz ze Słowacją, no to przecież nawet, nawet mnie nie brało, żeby do góry, albo leć, zrób coś, bo tam nic nie było, a tym razem było coś. <laughs>
A my wybraliśmy się na rower.
Mhm.
Bo mimo takich upałów to zawsze fajnie, jak jedzie człowiek na rowerze i taki wiatr mu smaga twarz.
No wiatr fa- fajnie nawet jest, powiem ci, myślałam, że będzie dużo gorzej.
Dziękujemy. Cała Ruda Śląska kibicowała wczoraj. Cała dzielnica przystrojona flagami, jak widzieliście. Co nie?
O nie.
Jedziemy do Daisy.
Do Daisy już wreszcie zobaczysz Daisy po tylu dniach. Wiesz?
A masz! <laughs> A masz! No mocno, tatę. A! A! A masz! A masz! A masz! A masz!